Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Muszę się do czegoś przyznać. Niedziela Chrztu Pańskiego jest jedną z najdziwniejszych niedziel w ogóle w całym roku liturgicznym. Najdziwniejszą, ponieważ pokazuje czasem nieszczęście naszej wiary, że my wszystko mylimy. Na wszystko patrzymy na opak, a gdy przychodzi co do czego, rozkładamy ręce i mówimy, a właściwie to o co chodzi? To może od początku. Chrzest Pański to nie był moment przyjęcia obmycia w Jordanie, ale był moment obrzezania dziecka po kilku dniach. W tradycji żydowskiej obrzezanie chłopców miało tylko jeden cel, żeby w późniejszym czasie każdy chłopiec mógł powiedzieć: jestem Bożym. Jestem Bożym dzieckiem i jestem naznaczony. Mówiąc wprost, chrzest ma dokładnie temu samemu służyć. Tu już nie ma nacięcia na ciele, ale jest dotknięcie serca, gdzie po chrzcie każdy z nas powinien sobie przypomnieć i powiedzieć: jestem dzieckiem Boga. Chrzest w naszej tradycji nie dotyczy tylko chłopców, dotyczy każdego z nas, abyśmy to my mogli sobie przypomnieć, że jesteśmy Boży. A to, co się stało w Jordanie, To nie był chrzest. To było publiczne ukazanie Syna Bożego i powiedzenie: tak, to jest Mesjasz. I co się stało? Stało się to, co zazwyczaj się dzieje, że właściwie tylko nieliczni to doświadczyli. Wydaje się, że poza Janem Chrzcicielem nikt nie załapał, o co chodzi. Wszyscy mieli jakieś domysły i się zastanawiali, a właściwie kim jest Mesjasz? Po co ten Mesjasz przyjdzie? I czy to przypadkiem nie jest Jan? Skoro dzisiaj mówimy o chrzcie, pokazujemy Ewangelię o wybraniu, to czy w tym momencie Kościół nas nie wprowadza w jakiś błąd? Nie. Tak naprawdę ta Ewangelia odsłania przed nami jedną z największych pokus, przed którą każdy z nas staje. Bo popatrzcie, kto z nas pamięta dzień chrztu? Datę chrztu. I skoro to ma być najważniejszy moment w naszym chrześcijaństwie, to można by powiedzieć, coś w nas nie gra. Ale ta pokusa przede wszystkim zadaje nam inne pytanie. Kto w moim życiu jest najważniejszy? Czy rzeczywiście Bóg, który mnie naznaczył? Czy przypadkiem drugi człowiek? Ba! A może to ja sam jestem najważniejszy? Ktoś by mógł powiedzieć, no ale skoro jestem ochrzczony i przychodzę do kościoła, to chyba wszystko wydaje się być jasne. No nie zupełnie. Popatrzmy na doświadczenie cudu. Po co ja bym chciał cud? Czy ja chcę cud po to, żeby lepiej uwierzyć? Czyli mówiąc krótko, cud ma być dla mnie? Czy cud ma być czymś, dzięki czemu ja jeszcze bardziej odkryję chwałę Bożą i Mu oddam cześć? Dzisiejsza niedziela Chrztu Pańskiego chce przypomnieć nam kilka ważnych kwestii. Po pierwsze, kim jestem i czyim jestem. A po drugie, czy rzeczywiście Bóg jest najważniejszy w moim życiu?
Chciałbym, abyśmy za każdym razem, kiedy będziemy wspominać to, że zostaliśmy naznaczeni przez samego Boga, każdy z nas mógł się ucieszyć i powiedzieć: tak, jestem Bożym dzieckiem. Tak, należę do Ciebie, Panie Boże. I wszystko, co robię, ma być oddaniem Tobie chwały. Popatrzcie, ta niedziela jest dla nas jakby papierkiem lakmusowym, który mówi każdemu z nas: sprawdzam, kto w moim życiu jest najważniejszy, komu chcę służyć i kogo chciałbym mieć za tego, kto mnie będzie naznaczał. Prośmy więc dzisiaj samego Boga, abyśmy się z niczym nie mylili, abyśmy zawsze wiedzieli, czego chcemy i abyśmy zawsze potrafili powrócić do Pana Boga, bo zdaje się, to On powinien być w naszym życiu najważniejszy. Amen.